Cześć wszystkim, witam serdecznie. Jesteśmy w Fabryce Formy w Bytomiu i witam w pierwszym odcinku Akademii Superbohaterów. W naszych filmach będziemy starali się odtworzyć i poprawić formę na wzór superbohaterów, które znamy z komiksów i filmów. Na pierwszy ogień pójdzie mrożonka z czasów drugiej wojny światowej, super żołnierz ze Stanów Zjednoczonych, czyli Kapitan Ameryka. Wszyscy na pewno pamiętacie sceny, w których Kapitan Ameryka jednym ciosem rozwala worek bokserski, a podczas porannych przebieżek ściga się z Falconem. Dzisiaj w naszym treningu oprzemy się na tych rzeczach i postaramy się zbliżyć do tej formy, którą Kapitan Ameryka prezentuje w swoich filmach.